Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie na karcie dnia, na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do nas zmierza, jak minie Wam dzisiejszy dzień. Słuchajcie, karciochy są przetasowane, zaraz sobie je przemielę <clears throat> raz jeszcze. Do Was jest tylko małe pytanie. Chcę dzisiaj zrobić, kochani, karciochy i po głowie chodzą mi dwa tematy, które no, jakiś tam czas temu były robione, ale chyba już dosyć dawno. Słuchajcie, pierwszy i będziecie wybierać jeden albo dwa. Pierwszy, kochani, to jest tak, co musisz teraz wiedzieć? Drugi, co jest przed Wami ukryte. Dajcie, kochani, znać, który z tych tematów chcielibyście, abyśmy sobie dzisiaj opracowali dla całej dwunastki znaków. A tymczasem, moi drodzy, ja, żeby już nie przedłużać tematu, bo chciałam właśnie, kochani, żeby dzisiaj ta karta dnia weszła naprawdę zdecydowanie szybciej, aniżeli przez ostatnie dwa dni, bo faktycznie, moi drodzy, no przez tutaj natłok pewnych rzeczy tyczących się, moi drodzy, tutaj i mojej choroby, i wcześniej tutaj powikłań mojego syna, no trochę, kochani, tutaj musiałam te sprawy ezoteryczne poprzesuwać i no wyszło jak wyszło, ale tak jak powiedziałam, jest dobrze. Słuchajcie, u mnie już na szczęście ten taki najgorszy proces chorobowy również mija. Trochę ten głos jeszcze jest taki przytłumiony, nie? Taki trochę chujowy, można powiedzieć. Ale moi drodzy, jakoś dajemy radę, więc lecimy sobie, kochani, z kartą dnia i sprawdzamy, co dzisiejszy dzień przyniesie wszystkim znakom zodiaku. Co dzisiejszy dzień przyniesie wszystkim znakom zodiaku. Zacznijmy oczywiście, kochani, od tego, czego nie zrobiliśmy wczoraj i nie wiem, dlaczego nie zrobiliśmy, prawdopodobnie amnezja, kochani, ale lecimy i sprawdźmy, kochani, czemu dzisiaj sprzyja energia. Po przetasowaniu dla nas wszystkich, kochani, karta sprzyja powrotom do tego, co było, miłym wspomnieniom. Tak bym to ujęła, dlatego że, słuchajcie, tło pokazuje, no słuchajcie, nie chcę Wam powiedzieć, że dzień sprzyja temu, żebyście wracali do wracaczy, bo to, kochani, nie tędy droga. Ja to może bym bardziej powiedziała, że może wrócić wracacz i tutaj być może, słuchajcie, warto by było, no nie wiem, z tą osobą przedyskutować pewne tematy i ustalić pewne tematy, to dla tych, którzy gdzieś tam chcieliby do kogoś wracać. Ale to nie w tym, słuchajcie, nie w odsłonie, czemu sprzyja energia. Ja bardziej tą kartę widzę, abyście, kochani, wrócili do pewnych spraw, <clears throat> które być może są dla Was istotne, ważne. To mogą być pewne tematy, to mogą być sprawy, tak jak powiedziałam, które warto by było, słuchajcie, być może w dniu dzisiejszym jeszcze raz przemielić, jeszcze raz do nich wrócić, kochani, powyciągać pewne wnioski, być może z przeszłości, być może jakieś lekcje z przeszłości, zastanowić się, kochani, nad tym, co było, co utraciliście, z czego sami zrezygnowaliście, bo ta karta, kochani, też jakby tak troszeczkę zachęca nas do pewnego rodzaju takiej nostalgii, takiej myśli nad sobą, bo bardzo często postępujemy różnorako, w zależności od naszych emocji, od nastawienia, od sytuacji.
Ale bardzo czasami warto wrócić troszeczkę wstecz, kochani, i grubo zastanowić się nad tym, jak ja wtedy zrobiłam, co postąpiłam, czy mogłabym coś w tym zakresie na przykład zmienić. I ta karta jakby troszeczkę zachęca Was do tego, żeby wspomnieniami wrócić do pewnych rzeczy, tematu, czy nie wiem, związku, relacji, wspomnień, które gdzieś być może sami czy z kimś wygenerowaliście. I moi drodzy, tak jakby troszeczkę w tej przeszłości coś tutaj zrobić. Nie wiem, albo wrócić do czegoś, co było fajne, miłe, serdeczne, uczuciowe, spełniające Was, bo to są miłe wspomnienia, to nie są złe, tak? Więc tutaj od razu to też mówię, że żeby ewentualnie, jeżeli chodziłoby tutaj nie o temat czy sytuację, że musimy do tego raz jeszcze usiąść, tylko chodziłoby o wspomnienia, to bardziej powiedziałabym, żeby wracać do pewnych miłych rzeczy i być może, kochani, raz jeszcze je przeżywać, być takim, jak się było kiedyś. O, to też jest, kochani, bardzo ważne. Niech będzie pomiędzy nami tak, jak było kiedyś, ponieważ nasze wspólne wspomnienia były naprawdę rewelacyjne, fajne, fantastyczne. Wtedy się kochaliśmy, dbaliśmy o siebie, załóżmy, tak? I gdzieś tutaj być może o to chodzi, żeby gdzieś ponownie wróciło to. Zadbajcie, kochani, o to, o ten taki właśnie poziom fajnych uczuć. A wszyscy pozostali macie wrócić, moi drodzy, do pewnych rzeczy, które odłożyliście na półkę, ale warto tymi tematami się dzisiaj pozajmować. Czemu jeszcze dzisiaj sprzyja energia? Słuchajcie, no przede wszystkim wyciąganiu mądrych wniosków. Pokazuje mi się tutaj karta mędrca, słuchajcie, bardzo mądrego mędrca, takiej osoby, która gdzieś, kochani, powinna jakiś temat głęboko rozważyć, głęboko się nad czymś zastanowić. Od razu Wam powiem nad czym, nie? Bo kolejna karta już jest tutaj w locie. Słuchajcie, zastanowić się nad tym, żeby uporządkować pewne sprawy w swoim życiu, cokolwiek by to nie znaczyło, czy w kwestii zawodowej, uczuciowej, osobistej, jakiejkolwiek, rozwojowej. Karta wręcz zachęca do tego, żeby w pewien sposób zrobić porządki w swoim życiu, grubo się nad tym zastanowić, co my chcemy być może zostawić, do czego my chcemy wrócić, a w czym my chcemy posprzątać. Słuchajcie, tutaj nie ma co czekać. Dzisiaj mamy 21 marca. Kochani, mamy pierwszy dzień wiosny, więc tutaj to też, słuchajcie, być może jest istotne, ważne, że zostawiamy te zimowe odsłony gdzieś za sobą, wchodzimy teraz nowe wiosenne, czyli całkowicie nowe tutaj. Całkiem możliwe, moi drodzy, że to właśnie też o to chodzi, żeby zrobić globalne porządki. Tutaj, kochani, nie o to chodzi, że teraz jakaś Kaśka powie, dobra Magda, to ja pościeram kurze. To nie chodzi o takie rzeczy, tylko bardziej o takie grubsze zastanowienie się, bo kochani, wy tutaj macie naprawdę dwie karty, które są arkanami wielkimi, bardzo mocne karty, plus karta tak naprawdę karmiczna.
Być może tutaj też chodzi o to, żeby posprzątać jakieś sprawy karmiczne, odciąć się od jakichś, powiedzmy, niefajnych rzeczy, które Was gdzieś stopują, nie pozwalają pójść do przodu. Słuchajcie, gdzieś tutaj w tej ostatniej karcie wieży, to od razu nadmienię, karta właśnie zachęca do tego, żeby po prostu zburzyć, zburzyć, oczyścić, bo to jest taka karta mocno czyścicielska, wiecie, wchodzi taran, jeb, wieża leci w dół i mówimy, dobra, to i tak było krzywe, do dupy, teraz trzeba zbudować naszą wieżę na nowych, lepszych fundamentach. Słuchajcie, temu sprzyja energia, zostawianiu tego, co stare, mądrym myślom, słuchajcie, drogowskazom, oczyszczaniu terenu, budowaniu, słuchajcie, czegoś zupełnie nowego i pozostawianiu w swoim życiu wszystkiego to, co było dla Was najpiękniejsze i oczyszczaniu karmy. To też nadmienię, słuchajcie, wszyscy ci, którzy mają gdzieś jakieś ograniczniki, przeszkody, powiązania karmiczne, słuchajcie, takie rzeczy można odcinać, w razie czego zapraszam do siebie. Dobra, tymczasem, moi drodzy, lecimy sobie ze znakami zodiaku. Zaraz zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie i co też dzisiaj u baranka. Dzisiaj u baranka, kochani, dosyć szybkie tempo się tutaj mi pokazuje. Mamy kartę przyspieszenia, mamy kartę, słuchajcie, tutaj rozwijania pewnych rzeczy. Wezmę sobie te karty tutaj, nie muszę tam kłaść. Kartę przyspieszania, pospieszania pewnych rzeczy, coś się szybko rozwija, coś gna do przodu, coś rusza z kopyta. Słuchajcie, to czasami też jest ważne, bo chcielibyśmy, żeby jakiś temat już wreszcie się zakończył albo wreszcie poszedł do przodu. No to nasza karta tutaj w tej sytuacji oczywiście jak najbardziej nam pokazuje, że jest to realne, jest to możliwe. Mamy kartę przyspieszenia, mamy kartę tego, że coś bardzo szybko tutaj, kochani, jakby galopuje naprzód. Ponadto możecie mieć mnóstwo spraw do załatwienia, większość czasu spędzać w środkach lokomocji, oczywiście tramwaje, autobusy, samochody, nie wiem, samoloty, statki, w zależności gdzie jesteście, ale faktycznie dużo czasu w transporcie, jaki to by nie był, możecie, kochani, tutaj gdzieś dzisiaj spędzać czas. Jeśli byście sami prowadzili jakikolwiek pojazd, kochani, karta delikatnie przestrzega, żeby dzisiaj nie rumakować, słuchajcie, gdzieś dzisiaj nie gwiazdorzyć. Słuchajcie, dzisiaj nie będziecie królami szos, noga troszeczkę z gazu, bo ja tutaj widzę taki troszeczkę proceder, w którym mogłoby się stworzyć jakieś niebezpieczeństwo, więc dzisiaj starajmy się, kochani, przestrzegać przepisy. No dobrze, że to nie jest karta dla byka, bo to by było ciężko. Ale w każdym razie uważajcie. No i mówię, dużo spraw do załatwienia, jesteście w biegu, jesteście w ruchu, wiele spraw dynamicznie mi się tutaj porusza. Sprawdzamy byka. Co dzisiaj dla byka?
O, karta, słuchajcie, jakiejś obrony przed czymś. Nie wiem, słuchajcie, przed czym byk się tutaj może bronić, ale faktycznie widać w Was taką dosyć postawę ofensywną, taką troszeczkę, że gdzieś na przykład ktoś coś od Was chce, albo mówi, albo robi, albo czyni, a Wy nie, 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 nie podchodź, nie dotykaj, ja nie chcę, ja nie pójdę, to nie ma sensu. I tak troszeczkę się, kochani, bronicie przed czymś. Oczywiście, jeżeli osoba czy osoby, które gdzieś tutaj próbują Was do czegoś nakłonić, bądź też są zbyt takie, bym powiedziała, buciorami wpakowywującymi się w Wasze życie, to tak macie przed takimi osobami pokazać środkowy palec i powiedzieć nie i koniec. Bo oczywiście to jest Wasze życie, Wy decydujecie i nikt nie będzie Wam tutaj usilnie tego życia zmieniał na własną modłę, kochani, tak? O tym musimy, kochani, pamiętać, że życie każdego z nas należy do nas, a nie do kogoś, bo ktoś coś chce albo nie chce, tak? Albo że komuś się coś podoba albo nie podoba. Ma się Wam podobać. I jeżeli, kochani, faktycznie są tutaj wokół Was osoby, które za bardzo sobie na coś pozwalają, chcą Wami drygować, to tak, byk ma przyjąć dzisiaj postawę, postawić sztywną granicę, powiedzieć basta, dość. Oczywiście sztywną granicę byki możecie również wprowadzać w różnych rzeczach, na przykład, nie wiem, słuchajcie, we Waszych własnych jakichś relacjach, czy to, słuchajcie, partnerskich, czy jakichś przyjacielskich, gdzie, słuchajcie, Wy widzicie wyraźnie, że ktoś postępuje, załóżmy, niekoniecznie tak, jakby by to, no byłoby to, powiedzmy, prawidłowe według Was, to faktycznie, moi drodzy, możecie się grubo zastanowić nad tym, czy faktycznie w stronę takiej osoby wykonywać jakieś ruchy, jakieś kroki, tak? Bo faktycznie może nie ma nawet tutaj w tej sytuacji najmniejszego sensu. Uważajcie też, kochani, na taką, powiedziałabym, lekką sprzeczkę. Może takowa nastąpić, kiedy byłaby niezgodność zdań. Czyli załóżmy, wy myślicie tak, ktoś myśli inaczej, jeden i drugi tutaj bardzo mocno nie chcą odpuścić sobie pewnych spraw, no i może nastąpić, kochani, taki klimat, w którym mamy tutaj sprzeczkę. Dobra, przechodzimy do bliźniąt. No i co u tych naszych bliźniąt dzisiaj? U bliźniąt w dniu dzisiejszym, kochani, mamy kartę przejmowania się czymś, ale czym się bliźnięta przejmują? Kochani, nie wiem, karta depresji, karta przejmowania się, karta dręczących nas myśli, coś nam chodzi po głowie, nie możemy spać, nie możemy normalnie funkcjonować, jakieś myśli nam cały czas przewalają się przez głowę, które napawają Was być może jakimś niepokojem, jakimś lękiem, jakimiś obawami, innymi słowy, czy też tudzież nie wiecie, co w jakimś temacie zrobić, nie wiecie, co się stanie, nie wiem, czegoś możecie się bać, możecie być rozżalone, możecie być takie przejmujące się. Ja bym to bardziej tak powiedziała, takie przejmujące albo zdołowane z jakiegoś pewnego powodu.
No karta deprechy totalnej tutaj mi się u bliźniąt pojawia. Powód? Nie wiem. Słuchajcie, przez 2-3 dni mieliście nawet fajne karty. Jeszcze mówiłam, dobra, bliźniak wstaje z kolan, już teraz będzie w porządku. No natomiast dzisiaj faktycznie widać, że wracacie do jakiegoś tematu, czy do jakiejś sprawy, czy być może już nawet to się stało wczoraj wieczorem, bo to tak mogło też tak być i dzisiaj obudzicie się i mówicie, Magda, ja znowu o tym myślę, ja nie wiem, co tutaj z tym zrobić, czuję po prostu przytłoczenie, czuję się jakoś niekomfortowo, czuję się źle. No to więc właśnie, kochani, coś takiego w tej karcie nam się pojawia. Oczywiście pamiętajcie, że to też może być energia osoby Wam bardzo bliskiej, gdzie Wy tutaj w tej energii się również znajdziecie, bo będziecie chcieli w jakiś sposób być może pomóc tej osobie, która właśnie taką depresję, takie przeżywanie czegoś tutaj mocno przeżywa, tak? Dobra, przeżywa, przeżywanie, przeżywa, ale wiecie, o co chodzi. Może to o to chodzi. Być może. No dobra, a co dzisiaj u raczka? Co dzisiaj u raczka? U raczka dzisiaj, kochani, bardzo fajny dzień, poświęcony relacji, związkowi, dobrym kontaktom towarzyskim. Macie być może powód też do cieszenia się z czegoś, bo tutaj fizycznie widzę parę tańczącą. Oczywiście to jest taka karta bardziej oświadczyn, zaręczyn, weselicha, imprezowania. No chyba że się wybieracie, chyba że się dowiecie i gdzieś tam powiedzmy w okolicach weekendu na takową imprezę gdzieś pójdziecie albo cokolwiek z tych rzeczy oczywiście może być. Ale również te takie tańczenie, słuchajcie, powód do radości przede wszystkim może być zobrazowany jakimś dobrym obrotem sprawy, który dzisiaj będzie miał miejsce u raka. Czyli że rak dzisiaj będzie miał się z czego cieszyć, bo załóżmy pozałatwia pewne sprawy, jakieś rozmowy pójdą z korzyścią tutaj dla niego. Jak najbardziej tutaj może taka sytuacja nastąpić. Więc cieszycie się. Ponadto możecie mieć dobre, słuchajcie, kontakty towarzyskie dzisiaj, kontakty z waszymi partnerami, partnerkami. Gdzieś tutaj mocno będziecie również dbali o tę relację, o ten związek, czyli gdzieś być może on będzie dzisiaj ważny w ciągu waszego dnia, taki stanie się takim priorytetem troszeczkę bym powiedziała. I jakieś sprawy ewentualnie domowe, mieszkaniowe mogą też dzisiaj być dla Was istotne. Być może coś z tym domem, z tym mieszkaniem, z ogniskiem domowym, słuchajcie, będzie tutaj kluczowe. Nie wiem, słuchajcie, sprzątanie, gotowanie, zadbanie o coś, nie wiem, jakieś sprawy, które trzeba być może względem domu, mieszkania pozałatwiać, mogą nam się tutaj, moi drodzy, pokazać. Dobrze, przechodzimy teraz do lwa. Co dzisiaj u lwów moich najkochańszych? Słuchajcie, u Was dzisiaj taki troszeczkę klimat szukania albo jakiejś koncepcji, czyli taki, wiecie, kiedyś była taka bajka, tylko ja sobie teraz tego tytułu nie przypomnę, taki był chłopek, któremu tak skakała taka piłeczka nad głową, on szukał pomysłu z takim ołówkiem, wiecie, o co chodzi. I on wtedy, a dobra, już wiem.
A to jest coś na tej zasadzie, tak jakbyście szukali jakiegoś złotego środka na coś, jakiegoś pomysłu, jakiejś koncepcji, takiego co tu sądzić, co tu myśleć, jak tu zrobić, no nie wiem, to mi pasuje, tamto mi nie pasuje, to pójdzie, to nie pójdzie, nie wiem, czy ufać, nie wiem, czy wierzyć, coś mi tu śmierdzi. To są tego typu, kochani, rzeczy tyczące się waszych własnych pomysłów, czyli nie wiem, czy mi to pasuje, chyba mi to śmierdzi, chyba to nie pójdzie, ale może to też być sytuacja, w której wy nie do końca macie ufność co do czyichś słów, albo jakichś zamiarów, czy też tudzież czynów i tak dalej, i tak dalej. Bo wy taką przyjmiecie taką troszeczkę postawę niepewności, nieufności, nie wiem, czy mogę w to wchodzić, nie mam pewności, czy on mówi prawdę, nie mam pewności, czy to jest gra warta zachodu. To jest coś takiego, kochani. Nie wiem, z jakiego pewnego powodu to może się objawiać, ale macie taką niepewność. To jest również też karta, gdzie możecie otrzymać jakąś wiadomość, albo sami coś zobaczyć, albo sobie przypomnieć, załóżmy, i głęboko się zastanawiać, czy dobrze robicie, że wchodzicie w temat, że gdzieś tutaj, to znaczy, no tak się głęboko zastanawiać, co wy macie z tym dalej zrobić, czy wchodzić w temat, czy może się zatrzymać, czy ufać, czy nie ufać. Coś wam dzisiaj po tej głowie chodzi i nie macie pewności, drogie lwy. To jest taka niepewność. Co o tym sądzić, co zrobić, jakie kroki zrobić, jakie tutaj rzeczy poczynić, tak? To jest coś na tej zasadzie. Dobra. A co dzisiaj u panny? <coughs> Sorki. To jeszcze kaszel. Staram się tutaj, kochani, gdzieś powstrzymywać, ale no trudno, muszę. Słuchajcie, u panny dzisiaj dzień poświęcony pracy, sprawom zawodowym, sprawom materialnym, inwestycyjnym, być może jakiś dzień planowy bardzo mocno, taki ugruntowany, ziemisty, trzeba dzisiaj wiele spraw pozałatwiać, wieloma sprawami się zająć, załóżmy, to może być jedna sprawa, nie tyle, że wiele, ale bardziej tak troszeczkę widzę taki dzień troszeczkę przyziemny, wiecie, o co mi chodzi, to jest taka jakby taka opcja, ok, dzisiaj muszę skupić się na tym, muszę zrobić to, muszę zaplanować tamto, muszę zrobić zakupy, nie wiem, muszę posprzątać. Wy dzisiaj nie macie emocjonalności, zrywów, spontanów, jakichś nie wiadomo czego, tylko tak troszeczkę bardziej jesteście osadzeni przyziemnie, tak? Takie wiecie, okej, teraz muszę zająć się tym, muszę zająć się tamtym, muszę zaplanować to, muszę tutaj za coś zapłacić, tam muszę coś kupić, tu muszę coś zaplanować, tu muszę coś zainwestować, nie wiem, tutaj muszę skupić się na pracy zawodowej, załóżmy, tak? Na tym, żeby, kurde, wiecie, coś tam zrobić do końca. To jest tego typu klimat. Gdzieś tutaj sfera kasy, pracy, inwestycji, planów, domu, mieszkania. Wymieniam Wam wszystko, co mi do głowy teraz przychodzi. Jest dzisiaj dla Was ważna, istotna. Mogą znaleźć się panny, Ale nie mam co do tego jakiegoś takiego mocnego, kochani, przekonania, że może otrzymacie jakieś pieniądze albo czekacie za jakimiś pieniędzmi. One mogą faktycznie być już w drodze, mogą nadejść co do niektórych z Was i wejdziecie w ich posiadanie. Możecie powiedzieć, dobra, mam już kasę na koncie, no to teraz mogę usiąść i zastanowić się, co dalej. Poczułam też taką jedną pannę. Być może, słuchajcie, to jest naprawdę jedna panna, ale gdzieś ktoś tak może dzisiaj po głowie coś takiego może Wam chodzić. Sprawdzamy wagę. Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, waga dzisiaj bardzo mocno analityczna, bardzo mocno ma uruchomiony proces myślicielstwa, który jest dzisiaj, kochani, dla Was olbrzymio istotny. Coś Wam dało do myślenia, coś Wam chodzi po głowie. Musicie, kochani, dzisiaj mocno nad czymś się skupić, opracować jakieś plany, opracować jakieś strategie. Jesteście dzisiaj, słuchajcie, pobudzeni umysłowo, bardzo mocno. Nie wiem, czy przez kogoś, bo coś Wam chodzi po głowie, coś Wam daje do myślenia, czy też skupiacie się na jakichś rzeczach istotnych, ważnych, na przykład, nie wiem, musimy się dzisiaj skupić, bo trzeba zrobić to czy to, ja tu muszę teraz opracować, kiedy, po co, na co, dlaczego, jak to pójdzie, jak nie pójdzie i być może faktycznie ta analiza w tej karcie, czy też tudzież kierowanie się dzisiaj głosem rozumu, kierowanie się głosem rozsądku, bądź rozsądny, bądź mądry, bądź inteligentny, bądź tutaj jakiś genialnym strategiem, zaplanuj coś. Być może takie hasła przewodnie gdzieś dzisiaj koło wagi mogą się kręcić. Słuchajcie, zimno, chłód i lód możecie też do co niektórych osób dzisiaj stosować. Ja nie mówię, że do wszystkich, ale widzę Was gdzieś takich zdystansowanych dzisiaj być może od takiego ha, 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 he, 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 czy też aha, ha, jaka tam jesteś cudowny, jaki jesteś wspaniały i takiego, wiecie, cukrowania sobie wzajemnego, bo waga dziś takiego nastroju nie będzie miała. Raczej widzę ją zdystansowaną dzisiaj od takiej wszelkiej sympatyczności, moi drodzy, czy też czułości. Być może nie do wszystkich, być może to jest ukierunkowane tylko do jakiejś grupy osób, ale w takiej pozycji Was tutaj gdzieś widzę. Słuchajcie, poważne rozmowy mogą się tutaj odbyć, bo w tej karcie bardzo często, słuchajcie, osoba wie, czego chce już. To nie jest, że ona się zastanawia, bo ona nie wie, czy coś. Waga doskonale, słuchajcie, widzi pewne kwestie, rozumuje i mądrze patrzy na pewne rzeczy. Głupia nie jest, zaznaczam. I może dojść do takich, powiedziałabym, kluczowych, poważnych rozmów. Tutaj ostrzegam tylko, bo nie wiem, z jakim znakiem zodiaku taka rozmowa mogłaby być przeprowadzona, ale żeby gdzieś tutaj nie doszło do spięcia. Ale jeżeli dojdzie do spięcia, to wiedzcie o tym, że waga sobie w kaszę nie da nadmuchać. Także dzisiaj waga, moc. Dobra, lecimy ze skorpionem. Co dzisiaj u skorpiona?
U Skorpiona, słuchajcie, dzisiaj czas bardzo negatywnego podejścia do czegoś, negatywnego myślenia, pesymistycznego myślenia, nie uda się, nie mogę, wszystko jest źle, wszystko jest do dupy, nie wiem, moje życie jest po prostu pozbawione sensu. Tego typu klimaty mogą was dzisiaj waszą głowę zaprzątać. Oczywiście tych negatywów możecie sobie tutaj dopisać, każdy w zależności od tego, co myśli, tak? Bo nie wiem, jestem brzydka, jestem koślawa, jestem gruby, jestem gruba, a tam wiecie, czasami są różne tam, powiedzmy, nasze bolączki. Oczywiście one są tylko w waszej głowie i to wy tylko je generujecie i wcale tak nie jest, jak mówicie. Bo oczywiście, no możecie czasami znajdować się w danym momencie, w danym dniu w sytuacji po prostu patowej, ale to nie oznacza, że my z tym czegoś nie możemy zrobić. Oczywiście, że możemy, trzeba tylko znaleźć, słuchajcie, odpowiednie ścieżki, odpowiednie klucze, dobra, załatwmy dzisiaj to, jutro tamto i jakoś z czegoś na przykład można wybrnąć. I dlatego skorpiony bardzo mocno tutaj podkreślę tą sytuację. No chyba że to jest ktoś w waszym otoczeniu. Ponadto możecie, kochani, czuć, że utknęliście w czymś, że nie wiecie teraz, jak postąpić, coś zrobić, bo jakaś sprawa cały czas wisi, utknęła w jakimś martwym punkcie i wy przez to, że to jest utknięte, macie poczucie, że nic nie mogę zrobić, bo kurna, wszystko się zastopowało, nie mam możliwości, widzę jakieś przeszkody, widzę tutaj jakieś utrudnienia. Więc coś takiego, kochani, też w tej karcie nam się pokaże. Ale jeżeli to jest tylko generacja waszej głowy, że a jestem to, to się nie uda, to się nie powiedzie, wychodzimy z tego myślenia, kochani, bo przyciągacie po prostu potem negatywną energię do siebie. A co dzisiaj u Strzelca? <clears throat> Spokój. Wasza karta generalnie, kochani, pokazuje nam się tutaj wasz żywioł, krótko mówiąc. Słuchajcie, spokój, umiarkowanie, zrównoważenie, sielanka. Dzisiaj się strzelec niczym nie przejmuje. Dzisiaj strzelec ma wszystko we tyłku, moi drodzy. Nawet jeżeli ktoś będzie chciał dzisiaj strzelca zdenerwować, wkurzyć, osłabić, nie wiem, doprowadzić do łez, to strzelec powie, postaraj się bardziej, na mnie to nie działa, ja już po prostu mam to w dupie i tak dalej, i tak dalej. Jesteście dzisiaj uspokojone, wyciszone, takie bym powiedziała, ślimaczące się od prawa do lewa, to znaczy nie chcę powiedzieć, że słuchajcie, nie macie energii, nie macie entuzjazmu, bo to nie o to chodzi, tylko że takie, wiecie, takie jesteście wyluzowane całkowicie, nic was dzisiaj nie będzie w stanie, słuchajcie, wkurzyć, zdenerwować, wyprowadzić z równowagi, a nawet jeśli coś by ktoś chciał, to wy bardzo szybciutko to wygasicie. Czyli na przykład możecie się wkurzyć, a za chwilę, dobra, pierdzielę to wszystko, nie będę sobie tutaj psuła dnia, czy psuł tego dnia i się denerwował niepotrzebnie, tak? Niepotrzebne mi to jest. Ja chcę spokoju, ja chcę tutaj takiej, powiedziałabym, krainy sielankowej i w takim klimacie dzisiaj będziecie chciały się, kochane, znaleźć. Czyli nikt strzelca dzisiaj, że tak powiem, z równowagi nie wyprowadzi. Co dzisiaj idzie do koziorożca?
Do koziorożca w dniu dzisiejszym właśnie idzie karta, słuchajcie, bardzo dużej dawki energii, bardzo dużej mocy. Karta, która też pokazuje, że koziorożce będą w stanie pokonać samych siebie albo wreszcie załatwić pewne sprawy, czy też przeskoczyć pewne sprawy, które wcześniej były dla koziorożca trudne, albo też wręcz niemożliwe do wykonania z różnych względów. Dzisiaj, kochani, faktycznie, jeżeli ktoś takowe sprawy ma, jakieś tematy, musi przeprowadzić jakieś rozmowy, słuchajcie, musi wreszcie pierdyknąć pięścią po stole, to dzisiaj, moi drodzy, jest taka jakby sytuacja, w której możecie tego dokonać, tak? Bo karta bardzo mocno pokazuje, że koziorożec pokona dzisiaj wszystkie trudności, wszelkie przeszkody, dzisiaj da sobie radę z każdym zadaniem. Macie bardzo dużo energii, możecie ją tak naprawdę sprzedawać, słuchajcie, tutaj na kilogramy wszystkim nam pozostałym, bo to jest taka karta mocno energetyczna, która tutaj dla Was, kochani, wypadła, więc działacie. Czerpiecie też siłę, moi drodzy, z relacji, czerpiecie siłę być może ze związku, z jakiegoś innego człowieka, przyjaciela, przyjaciółki, nie wiem, kto to może być, jeżeli ktoś takową siłę czerpie. I gdzieś takie jest przesłanie, że we dwójkę razem więcej możecie. Być może ktoś godzi się na coś i powie, dobra, słuchaj, Ziuta, to zróbmy to razem. I Wy po prostu czujecie, że macie wsparcie w kimś i że łatwiej Wam będzie tutaj jakieś tematy po prostu przerobić, przebrnąć przez coś, bo faktycznie czujecie, że teraz dajecie radę. Dlaczego? Bo Zenek jest z boku i jakoś czuje się pewniejszy czy pewniejsza. Wiecie, o co mi chodzi? Więc tadam, koziorożec jedzie dzisiaj na pełnym gwizdku. A co dzisiaj u wodnika? A u wodnika dzisiaj zabieranie się za jakieś nowe projekty, nowe sprawy, nowe zadania. Dzisiaj, kochani, coś jest dla Was ważne, istotne, co dzisiaj przykuwacie swoją uwagę, mówicie, dobra, ja dzisiaj muszę to zrobić, ja dzisiaj muszę to skończyć, ja dzisiaj muszę, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, no tutaj przemalować tą ścianę, dzisiaj muszę przemeblować pokój, dzisiaj muszę się tym zadaniem zająć, które sobie zaplanowałam. Na przykład dzisiaj sprzątam tą chatę na błysk, bo idą święta, sanepid wpadnie i co wtedy, nie? Wiecie, o co chodzi. I to jest gdzieś jakaś taka sytuacja, gdzie wodnik sobie upierdziela w głowie, ja dzisiaj muszę to zrobić, ja się dzisiaj muszę tym zająć, ja mam dzisiaj temat, który muszę, że tak powiem, tutaj przerobić. Możecie też coś naprawiać, może się Wam coś popsuć albo popsuło się i Wy stwierdzacie, nie można tego tematu tak odłożyć na półkę, trzeba się tym zająć, trzeba tutaj poustawiać wszystko, trzeba coś naprawić, coś musi funkcjonować. Na przykład mogliście się z kimś pokłócić, albo jakiś temat odłożyć na półkę, więc wodnik dzisiaj stwierdzi, nie, no to do tego teraz wrócimy, żeby wszystko było jasne, żeby było klarowne, tym trzeba się zająć, nie możemy sobie tego odpuszczać, nie możemy tego zamiatać pod dywan i być może wodniki, kochani, gdzieś tutaj będą na przykład takie tematy również naprawiały albo po prostu pogłębiały, żeby tutaj wszystko było perfekt.
No i zajęte jesteście czymś, może jakimś projektem w pracy, wiecie, o co mi chodzi, dzisiaj jest jakieś nowe zadanie, dobra, muszę się tym zająć, jesteśmy zajęci. Ja Was widzę zapracowanych dzisiaj albo zajętych jakąś ważną dla Was sprawą. No i co, idzie do ryby, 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 ryby. A ryby dzisiaj za czymś czekają. Nie wiem, słuchajcie, za listonoszem, za kurierem, za koleżanką, kolegą, za matką, ojcem, za gościem, za telefonem. Czekamy. Kiedy to nadejdzie, kiedy przyjdzie, a jeszcze go nie ma, dobra, ale czekam w oknie, wypatruję i tak dalej, i tak dalej. I takim troszeczkę klimacie ja Was tutaj widzę. Wypatrujących Was przez okno. Przyszedł? Nie przyszedł. Przyszła? Nie przyszła. Zadzwonił? Czekajcie tu. A, jeszcze nie. Dobra. Wiecie, o co chodzi. Czyli wyczekujecie za czymś. Być może jesteście umówieni, być może faktycznie dzisiaj ma się coś wydarzyć. No i ryba dzisiaj po prostu taka troszeczkę wyczekująca, taka troszeczkę już w takim stanie, nie chcę powiedzieć nerwowym, ale takim, no kiedy to będzie, no kiedy to się stanie, no kiedy tam coś się wydarzy, może wypatrywać, załóżmy, czegoś. Widzę też, kochani, Was gotowość do czegoś. To może być gotowość do jakiejś rzeczy, którą być może w weekend będziecie uskuteczniać, nie wiem, bo to jest taka też karta, ja jestem gotowa do podróży. Pakujemy się, ok, zróbmy to. Nie musicie się też oczywiście pakować, bo to też może być temat, że macie w planie coś i ok, ten plan zacznę wdrażać na przykład od weekendu. Ale już dzisiaj zaczynam się do tego przygotowywać, już dzisiaj zaczynam o tym myśleć, już dzisiaj gdzieś chodzi mi po głowie, jak ja tutaj to będę wykonywał, robił i ryba taka w takiej gotowości, planowaniu czegoś. Aha, dobra, to zrobimy to tak i tak, ja już tutaj myślę o tym, ja już mi to chodzi po głowie, już tutaj nie mogę się doczekać, no dobra, no dobra. W takim stanie możecie się, kochani, dzisiaj znaleźć, tak? Dlatego właśnie mówię, gotowość do czegoś, wypatrywanie za czymś, czekanie za czymś, może się u ryby w dniu dzisiejszym pokazać. Kochani moi, tyle ode mnie. Ja Wam życzę oczywiście przecudownego, kochani, chyba czwartku, tak? Dzisiaj jest czwartek, tak, czwartku, pierwszego dnia wiosny, zresztą notabene. Dajcie znać, który temat opracowywujemy sobie, jeżeli chodzi o karciochy i moi drodzy, cudowności, trzymajcie się.